Audio Jungle. Audio Jungle.
Cześć, ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, witam was na odcineczku z Farming Simulator dziewiętnaście i w dzisiejszym odcinku jesteśmy na koledze z zamiedzy. Oczywiście w dzisiejszym odcinku zajmiemy się pojechaniem po header naszym kombajnikiem, wywozem obornika, a także robieniem T M R-a. W kolejnym odcinku coś tam się coś na pewno ciekawego pojawi jeszcze na tym dniu, później będziemy czekać, aż chłopaki tutaj zaczną sobie ogarniać wszystko i będziemy sobie lecieć dalej i ogarniać dalej właśnie tą seryjkę. Odkładam sobie telefon, żeby mi tu nie przeszkadzał. Ogólnie zapraszam też Was na live'a dwunasta godzina, który odbędzie się w tą niedzielkę. Jak ktoś nie widział filmu, to zapraszam serdecznie. Również też tam zapraszam na społeczność, tam też są podane linki i tak dalej, i tak dalej. Dobra, na samym początku moglibyśmy sobie wyjechać naszym makornikiem, bo oczywiście mm, weźmiemy sobie, na razie wrzucimy, jak dobrze pamiętam, to tutaj trzeba było wrzucić po jednej belce tak naprawdę. Jedna belka tego, jedna tego, bo mam paszowóz, muszę go sprawdzić, bo akurat dawno, bardzo dawno nie robiłem T M R-u. Ten będę musiał sobie to sprawdzić. Ile ona ma? czternaście tysięcy, czyli mamy, jak damy jedną belkę, osiem, osiem, no można powiedzieć, że ta jedna belka nawet będzie za mało. Moglibyśmy sobie nawet i dwie wychycić. To nie, nie dam rady od razu wziąć. Bo jakbyśmy dali dwie, to byśmy mieli... Tak to będziemy mieli osiem tysięcy, a nasz paszowóz ma czternaście, dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam, że on ma tam czternaście. Okej, tam muszę do przodu, o. Dobra. I o, czternaście ma. Ma czternaście, to jakbyśmy jeszcze jedną wrzucili. Hmm, czekajcie, żeby to teraz dobrze było. To będzie osiem tysięcy. Hmm, żeby nam ten T M R wyszedł, bo tak to będzie przyps, jak nie wyjdzie. Dobra, wrzucimy jeszcze jedną siana. Jeszcze belkę siana dorzucimy. O, nie dwie. Dwóch to nie. Weźmy tą od góry. To będziemy mogli sobie na spokojnie wziąć. Dobra, cofamy sobie. I dwóch. I wrzucamy ją sobie do paszowozu. Zobaczymy. No ciekawe jestem. Czy z dwóch belek to wyjdzie, czy nie bardzo, bo mamy osiem ton. A jeszcze musimy dać tak naprawdę kiszonkę i słomę. Tak więc będziemy musieli tutaj zobaczyć to, żeby dobrze wyszło, nie? My tam, pamiętam, jak z Bronczkiem robiliśmy T M R-a na, od początku do majątku, to tam niby nie dawaliśmy w ogóle słomy, ale tutaj będziemy sobie dawać oczywiście słomę, bo to sam mamy od groma tak naprawdę.
To więc tą słomę gdzieś trzeba dać, mój Jezus. Ja nagrywam to sobie i lecę sobie obejrzeć Szybkich i Wściekłych, bo widziałem, że mm, jeszcze jest na C D A z lektorem, ta więc nic niż tylko oglądać. Zawrócimy się tu jakoś ładnie na gospodarstwie, chyba jo. Weźmiemy sobie, zrobimy T M R, damy krówkę, bo nie mamy w ogóle i polecimy sobie po header, później wywieziemy sobie obornik na pole. Takie urozmaicenie troszeczkę sobie zrobimy. Ja po trochu. Header trzeba jechać odebrać, bo na sklepie już widzicie, zniknęły pieniążki z naszego konta, ta więc troszeczkę zapłaciliśmy sobie headerek, ale już mamy nasz header do kukurydzy. osiem ton mamy. Ładujemy teraz tą belkę, będziemy mieli dwanaście, ale dwa, dwie tony tak naprawdę nie. Zrobimy to inaczej, zrobimy to inaczej, bo to nam wtedy nie wyjdzie na pewno. Będziemy mieli dwanaście ton, dwa, dwie tony wsypiemy tak naprawdę tylko kiszonki, to będzie przypał. Tej kiszonki trzeba więcej wsypać i belkę później wrzucić i będzie wszystko w porządku raczej. Tak musimy tej pryzmę sobie ładnie wybrać, bo sami widzicie, że sami wiecie, że niedługo będziemy sobie kosić kukurydzę na kiszonkę, tak więc no trzeba to opróżnić trochę. A więc akurat to można sobie to wsypać bez żadnego problemu i będzie wszystko w porządku. Mój Jezu, żeby tutaj dobrze teraz to wszystko ogarnąć. Dobra, wszystko się sypie, więc baja. Dobra, mamy dziesięć ton. To więc akurat jeszcze jedną łyżkę sobie wrzucimy właśnie kiszonki i powinniśmy mieć mm, tak, żeby damy jeszcze jedną łyżkę, jeszcze jedną łyżkę damy, czy damy łyżkę, damy snopkę, belkę siana, czy siana, słomy i powinien T M R się nam zrobić. Tak mi się wydaje bynajmniej, że tak powinno być w porządku tym T M R-kiem naszym. Chodź zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pasa, jak na razie mamy pasę. Mamy T M R tak naprawdę bez, yy, bez słomy. T M R bez słomy mamy tak naprawdę, ale ja bym tą słomę chciał wrzucić właśnie. Bo nie wiem, żeby ona mi, o Jezu, żeby ona mi tutaj nie pokrzaczyła planów na T M R-a. Oby nie, bo tak to będzie troszeczkę przypał. Ale jak nie, to sobie po prostu modem to zmienimy i tyle, no żeby nie było, żeby już straciłem, bo tak naprawdę nie będę miał nawet gdzie to wsypać. Chcielibyśmy to gdzieś po kule wysypać. T M R, dobra, jest, baja, wyszło. Czekajcie, musimy sobie... O mój Jezus, rozerwało łobunę, dobra. Gasimy sobie, mamy T M R, mamy T M R, udało się. Udało się zrobić, to więc jest naprawdę sztosik. Wyszło, wyszło to najważniejsze. Wracamy sobie na polu. To pole też trzeba stalerzować, może na odcinku akurat sobie go potalerzujemy troszkę, zobaczymy. W dzisiejszym to nie wiem, czy zdążymy w ogóle. Troszeczkę roboty mamy.
Troszeczkę roboty mamy. To wiadomo, T M R trzeba sypać, jechać po ten. Później sobie na pole wwieźć obornik przyczepką, tak więc no troszkę, troszkę mamy tej dzisiaj roboty, ale nie wiem czemu na tamtą stronę mi to sypie ogólnie. Ja bym chciał zmienić stronę. Kierunek wyładunku. O, na lewo, no teraz to ta. Od razu lepiej. Widzicie, tutaj T M R-u nam potrzeba słomę też, tak więc słomę też byśmy mogli sobie dowieść. Od razu jak jesteśmy tutaj, to weźmy sobie mm, dwie belki i dowieźmy tam y, tę słomę. Pościelimy od razu im, żeby tego obornika nam troszeczkę narobiły jeszcze, bo tego oborniczka nam się troszeczkę jeszcze przyda. Nie wiem czemu te belki tak się od siebie oddaliły, ale no mam nadzieję, że uda ich się jakoś fajnie złapać. Źle złapałem tamtą tak naprawdę. Dobra, już ciul, tak jak jest, to niech zostanie. Bo mogłem tamtą złapać bardziej, bardziej prawej strony i po prostu bym sobie tamtą też złapał. Teraz ładnie, no ale dobra, ciul. Jest jak jest, no musi tak zostać. Opsa wykręcamy, żeby tutaj coś nie przydupcyć. Dobra, wszystko jest git. Udało się ładnie. A więc tutaj dajemy sobie sumę. O, i od razu poszły dwie belki. Więc jak to wygląda? No czternaście ton. Jeszcze pasowałoby jeden paszowóz umieszać. Ale może byśmy to zrobili w kolejnym odcinku, albo może jeszcze w tym sobie umieszczamy tego jednego T M R-a jeszcze, czyli tam umieszczamy sobie go teraz. Wiem teraz mniej więcej jak to zrobić, tak więc teraz tych dwie belki, o, o Boże, trzy to nie, ty, gościu. Trzy, trzy belki to nie, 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 ja chcę dwie. Ja chciał dwie beleczki. Dwie beleczki siana. Chciałem od razu wyjechać sobie tutaj z tyłu, żeby to ogarnąć. Żeby od razu wrzucić je. Dobra, postawimy sobie, wyciągniemy sobie od razu jedną belkę słomy, to się przyda. Oczywiście. Jezus, no przejdę tak, o. Powinniśmy dać radę sobie wycofać stąd, a więc sobie to ogarniemy. Hopsa. Po co iść naokoło, jak można sobie wycofać. Hopsa. Owijamy tu. Tak jak wcześniej można powiedzieć. Maszyny tu łupią, aby. No i kupujemy kiszonki. Dwie łyżeczki. I git czat.
Akurat siana mamy sporo tam tutaj. Tym nie powinno być żadnego problemu. Może teraz byśmy wyczyścili naprawdę wszystko tutaj. To tu ile nam tak naprawdę zostało? Czy... O, może uda nam się wyczyścić to teraz. Jakby to chciało zabrać, to jeszcze by fajnie było. Dobra. dwa siedemset, czyli tona zostanie. Naprawdę. Dobra, wsypiemy najwyżej krowom to luzem. Tyle. Bo nie będę miał już jak tu dosypać, bo tak naprawdę może później nie wyjść ten T M R. Już powinien wyjść tak naprawdę. Dobra, wsypiemy wszystko, to co jest tutaj. To się udało zabrać, tylko to było naprawdę sztos. Dobra. Tamten się niby udało. No, tona została. Postaram się wyczyścić tą pryzmę teraz. Żeby miał tu pusto już. jedenaście. No, powiem wam, że tak no. Tej Boże by wyszło. No ale tak jak mówiłem, modem co najwyżej ogarniemy to. O, co tu się stało, że nie chcę wziąć? Odebrać reszty. Jeszcze niby dwieście gdzieś tutaj się chowo. dziewięćdziesiąt, czyli bardziej w tym rogu. Teraz to trzeba wybrać. O, dobra. I mamy puste. I mamy niby pusty silos. A więc ciekawe jak się będzie teraz. Dobra. Sypiemy. O mój Jezus, rozerwało przecież wszystko. Prawda, dwie tony tylko słomy. Tak więc nie powinno to zaszkodzić. Nie powinno to w ogóle zaszkodzić. A więc git. Bierzemy słomę. Ale tej słomy tak naprawdę mamy dosyć sporo. Tam tutaj naprawdę jej nam starczy. Ten stół, który to jest, naprawdę na lajciku nam wystarczy do kolejnego sezonu. Patrzcie ile. To ja dopiero drugi poszowóz mieszam, a ile już czasu minęło. Jest T M R, więc git. Ile czasu minęło. Właśnie tą łyżkę miałem sobie zmienić, ale to już tam ciul. Jeden zestawik sobie wieziemy chociaż tego obornika. Hopsa, drugi poszowóz. Wjeżdżamy. No i gitara siema. Hopsa.
Słomę trzeba będzie też tam dowieść, ale na razie słomy też dosyć, dosyć jest. To więc bajunia. Dobra, to sobie otwieramy, gdzie będziemy wyjeżdżać naszym klasiorem i lecieć po header. Powinno zejść wszystko tak naprawdę. Wejdzie wszystko czy nie? Nie, nie wejdzie. Dobra. O, dwie tony zostało. No i może być. Weźmy sobie, pozamykajmy te drzwi, żebyśmy mogli później fajnie sobie, mm, wiadomo, podjechać i ten obornik wybrać stamtąd. Dobra, lecimy na sklep. Lecimy na sklep, tam na nas czeka nasz header. Header, header. O, trzydzieści dwa, niech idzie już tam. Kul tam, może być. Szybciej dojedziemy na, sk- na sklep. A więc lecimy sobie po nasz header. Sprawdźmy sobie od razu fowa. Jak to fajnie tutaj wyglądało. Samym kombajnem. Trochę dziwnie to wygląda, ale o, lepiej jechać, podczepić już i nie będę go po prostu odpinał. Tylko już go będę miał podpięty. Będę sobie po, później po prostu wjeżdżać w kukurydzę, nie? Bo już tam, znaczy no jeszcze soję mam do wykoszenia, ale tam też się ogarnę, na spokojnie, najwyżej się przepnie. Bo tam niedużo roboty aż tak nie będzie. Ważne, że będę miał przywieziony header już, tak więc to będzie najważniejsze. pięć motogodzin prawie już na naszym klasie, tak więc troszeczkę u nas tutaj porobił. Nie za dużo, ale troszeczkę już tych motogodzin sobie natłukł, tak więc bardzo, bardzo fajnie. Lecimy na ten skup. Na no, po na skup, bo tam też jest skup mm, słomy. Chyba żeby tutaj nie przydupcyć nic. Tak więc zaraz dojeżdżamy. Bierzemy, wracamy, bierzemy się za ładowanie obornika i wozimy na pole i sobie skończymy. dwadzieścia parę minut odcineczka. Naprawdę dosyć fajnie. I tak myślałem, że tutaj nie będzie nic do roboty, żeby nagrać, ale coś się zawsze tutaj trafi. Jeszcze jeden, na jeden odcinek mam plan, tak więc bardzo fajnie będzie można sobie nagrać. Będą dwa odcineczki właśnie z od biedaka, czy z, z koledzy za miedzy, o tak, o tak, nie od biedaka do kozaka, ale koledzy za miedzy. Tak naprawdę. Dobra, lecimy. Szkoda, że nie niżej tutaj siedzę, bo tak to więcej widział, a tak to chwilę widzę. Ale dobra, header widzę, że on stoi sobie tutaj. A więc my sobie go podpinamy. Dobra, wszystko elegancko. Idziemy do Zbyszka. Zbyszek, ja po ten header przyjechał już, ja go, ja go zabieram. A więc dzięki tam, na razie do następnego. Dobra. Elegancki, fajny headerek, nam się udało trafić. Sześcio, sześć rzędów bierze.
Tego jak się nie, nie mylę. Czekajcie, nie ten przycisk znowu. O. Mm, ale wam po prostu sprawdzę to, ile on tam może brać. On tu powinien być na początku tak naprawdę. I ten header nasz cztery i pół metra bierze. cztery i pół metra. Jest bardzo fajnie. Jak widzicie, tak on otóż to wygląda. Naprawdę jest sztosikiem totalnym, nie? Zobaczcie. Normalnie Claas wygląda idealnie. Tym tak więc nic niż tylko wracać na gospodarstwo i brać się za kolejną robotkę. Ogień na tłoki. No, no tutaj fajnie to wygląda, jak się, jak się jedzie. A tu mógłbym tutaj sobie fowa troszeczkę większego dać. Żeby tutaj nic nie przydupcyć. Dobra. O, jak większy fow, to i nawet lepiej tutaj widać wszystko w środku. Dobra, na razie sąsiady. Trzymajta się. Ja przystawkę już mam, a wy jak... Ja pierdolę. Sześć sąsiady, na kawę panu. Siema. Bez skitu chłopa nie widziałem, nie? Masakra, nowy nabytek już. Już sąsiad tutaj pozazdrościł, ażem przydupcył. Fajnie, naprawdę. Fajnie. Nie rozkładaj go, bez przesady, ty. Aż tak grubo to nie. Aż tak grubo to nie. Mój Jezus. Raksa, masakra, ale kogut tam świruje. Ale podziękowanie oczywiście dla mojego, z jednych moich widzów, który ogarnął mi właśnie ten header. No tutaj było potrzebne troszeczkę w nim robotki. Trzeba było tutaj wałek ogarnąć, bo w ogóle się źle podczepiał. Tutaj te siłowniki w ogóle są wyrzucone, bo one... Masakra to była tak naprawdę. Kolor też był inny, a teraz tak naprawdę to wszystko w miarę pasuje. Tak więc jest bardzo fajnie. Powinno też ładnie kosić, tak więc git. Też za wysoko podnosił Claas ten header i za nisko też go opuszczał, tak więc teraz powinno być wszystko w porządku zrobione. No to oczywiście gorące podziękowania. siedemnaście minut odcineczka, więc bardzo, bardzo fajnie. Akurat będziemy mogli sobie ogarnąć jeden transport obornika. Na tandemkę sobie nasypiemy i zawieziemy sobie na pole tam, gdzie jest soja. Tam sobie go wykipujemy i będziemy mieli po prostu na rozwiezienie po skoszeniu. Boguszyce witają bardzo serdecznie. My sobie zaraz tutaj skręcamy na lewo. Nic z przodu nie jedzie, tak więc git. No to dziwne, że powiem, jakbym troszkę niżej siedział, by było tak naprawdę lepiej. Ale i tak jest dobrze. Hopsa. Wjeżdżamy sobie do naszej wiatki. Hopsa.
Opuszczamy. Gasimy maszynę i, i header kupiony, no. Maszyna gotowa na cięcie kukurydzy. A więc zamykamy, lecimy po merlo i ładujemy łobornik. Będziemy lecieć dalej z tematem. Ogólnie też myślałem, żeby zakupić pole. Pole o numerze, czekajcie, tutaj jestem. Pole numer dziewięćdziesiąt pięć, bo ma dwadzieścia cztery tysiące. A tu moglibyśmy sobie na przykład łąkę zrobić, czy normalne pole jakieś. Zobaczylibyśmy. Ono ma akurat, zaraz się przebiegniemy, wam powiem, ile ono dokładnie hektarowo wygląda. To jest to. Niecały hektar. sześćdziesiąt cztery ary. A więc dosyć, dosyć spoczko. Można będzie coś o tym temacie pomyśleć. Ale na razie i tak jesteśmy tutaj nie, nie za bogaci, tak więc trzeba będzie tutaj uważać też, ale ogarniemy sobie to też na spokojnie. Dobra, trzeba podjechać k traktorem, tylko byśmy sobie bramę otworzyli od razu, żebyśmy tam mniej więcej to mieli jakoś ogarnięte. Opsa. Może jakbym tak stanął, będzie dobrze. Zaraz się wszystko okaże. Niech sobie podjedzie. O nie, powinno być git. Jo, chodzi do podjeżdżania git. Więc baja. Fajny jest tam licznik, chociaż wiem, ile mam sobie na przyczepie teraz. Nie muszę wychodzić i sprawdzać, ile tam tak naprawdę jest. dziewięć procent daje nam jedna łyżka, tak więc troszeczkę tych łyżek będziemy musieli sobie naładować. Będę musiał sobie zmienić na dwie i pół tony, chociaż tutaj właśnie ładowność tej łyżki i to będzie już naprawdę szła robotka. Tak to jednak troszeczkę trzeba mm, powachlować tym turem, żeby załadować, jakąś przyczepę czy tam na rozrzutnik. A bo już jest zero, a tam jeszcze obornik był, ja to patrzyłem na to, a nie na teksturę. Na teksturę bardziej patrzyłem niż na, na licznik cały, nie? Ale to nic. Opsa. Kolejny. Kolejna łyżka. pięć ton. trzydzieści procent niecałe, tak więc. Jeszcze ciul ładowania. To będzie tutaj od tej bramy odgarnąć. Dobra, stuwa. Cyk, kolejna łyżka. Może na live'iku byśmy sobie tutaj też coś poogarniali, ale chociaż nie wiem, czy tu będzie co ogarniać. Naprawdę nie wiem, czy tu będzie co ogarniać. A coś tam się ogarnia na pewno na live'iku. Coś tam będziemy pykać zawsze. E T S-ka, jakiegoś farminga, coś tam, coś tam mam znalezione. To nie ma źle, nie ma źle. Hopsa.
osiem ton, jeszcze, jeszcze, jeszcze tylko dziesięć ton. Połowa przyczepy dopiero. dziewięć ton prawie. No fajnie, bo to jest właśnie pod tym, pod tym escape'em, co się tą kamerę ustawię, tam można sobie to poustawić, tam jest bardzo, bardzo fajny modzik. To jest dwadzieścia siedem minut, no i elegancko. Tak jak chciałem, to co chciałem na tym odcinku zrobić, to będę miał zrobione. A więc bardzo, bardzo fajnie. dziesięć ton. Zabieramy. Ale troszeczkę tego obornika już mamy. A więc git. Tej gnojowicy też już troszeczkę nam było, bo mamy tej gnojowicy już sto trzydzieści jeden tysięcy. Mieliśmy tam, nie wiem ile tej, tej gnojowicy, ale coś pod trzysta podchodziło chyba tysięcy litrów. Ale już troszeczkę sobie rozwie-, rozwieźliśmy na te pola. Które chciałem to wybrać, ale coś, coś tutaj nie chcę tego wybrać za bardzo. Tego wjazdu. A nie, wybrało. No i git. Jak się udało, to baja. No teraz jeszcze lepiej sobie wykręciłem, to chwila, moment i jestem nad przyczepą już. Pojedziemy sobie polną chyba. Nie będziemy przez miasto jechać, teraz tylko pojedziemy sobie tą polną na tamto pole. Tutaj w prawo i tam sobie polecimy, zobaczymy jak to wszystko tam wygląda. Nasza kukurydza jak wygląda. A chociaż ja mam <laughs> żółtą teksturę kukurydzy teraz. Teraz może nie będziemy tam, nie no, pojedziemy tamtędy. Teksturę zmienić, no. Bo to coś się będziemy oszukiwać, a teksturę zmienić będzie, nie? Na, na ten, na kiszonki. No to będzie ostatnia łyżka już? Czy jeszcze jedna będzie? Jak to wygląda już? Jeszcze jedna. Tak naprawdę nie cała. Tam parę, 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 parę kilo brakuje. Będziemy mieli pełny rozrzutnik. Dobra, starczy. Pełną łyżkę wziął. No szkoda, bo powinno się dorzucić jeszcze tą pełną tutaj, ale nie wejdzie już. Wejdzie tylko tyle. Dobra, dobra, dobre i to. Udało się. Śladów tyle, że mój Jezus. Damy, odpalamy i lecimy. Lecimy tu w prawo. Prawa, lewa i, i będzie git. O, fajnie to idzie. Idzie bardzo fajnie. Te dźwięki on też ma naprawdę głośne. <laughs> Głośne festę.
Będziemy aż tak za bardzo cisnąć. <clears throat> Bo jednak osiemnaście ton obornika jest. Tak więc, <clears throat> no, za mało, za mało na tej przyczepie nie ma. To, to mogę tu ukrywać, nie? Te ziemniaki sąsiada jakiegoś. Proszę bardzo. No powiem wam, że tych ziemniaków trochę tu ma. Troszkę ziemniaków to ma. No a tu nasze pole po y, rzepaku. Zaorane oczywiście. Pamiętacie co? Mieliśmy traktorek na testy, sobie tutaj oraliśmy. Tutaj pole chłopaków jeszcze nie uprawione, proszę bardzo. Proszę, proszę, proszę. Tutaj mój, moja kukurydza, o. Dziki się wrąbały. O, co będzie po prostu teksturę zmienić, no co tu, co tu, co tu mogę ukrywać, no co, nic nie będziemy tu ukrywać, no. Chłopaków pole też. A tutaj oni swoje mają też. Proszę bardzo. Tu jest jakiegoś innego sąsiada jeszcze. To to łowiec chyba. Chyba ją. Tak wygląda. No i mamy tu idealnie drogę na prosto. Tak naprawdę na przestrzał, można powiedzieć, prawie. Prawie że. Jak tu tędy pojedziemy, to mamy na przestrzał. No. A nikt nie jedzie, to więc migamy sobie przez drogę, aby i, i lecimy na pole. To już lepsza droga jest w miarę, tak więc tutaj możemy sobie troszkę pocisnąć. O, tutaj pole chłopaków też jest. Więc git. Akurat tam taki mały, mały, mały zalążek sobie znalazłem na ten obornik, tak więc sobie go tam wykipujemy. Tak naprawdę tutaj na lewo to nie macie, bo tu już jest tak naprawdę bliziutko, bardzo bliziutko rów. Tutaj nie ma co, tam jeszcze belki chłopaków niepozbierane. Mój Jezus. O, widzicie, tutaj jest takie miejsce, które można by sobie wysypać łobornik. Daj Boże, by miał dostęp do tego terenu. Nie ma sobie to fajnie. Naprawdę. Cieszę się. Ale tutaj już mogę. A więc sobie wysypiemy, ile będzie się dało, no. Dobra. Tutaj gdzie chciałem, to się udało wysypać, tak więc bardzo, bardzo fajnie. O Jezus. Ale niezgłośny ten traktor. Tak stanimy. A więc myślę, że w tym odcinku to będzie na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika na kanale, podajcie na niedzielę na lajka i do następnego odcinka. Na razie trzymajcie się. Cześć!